Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kryser, witam cię w kolejnym odcinku z Kto przejmie polskiego YouTube'a, więc witam was bardzo serdecznie z tej strony kto inny jak nie Kryser. No i jesteśmy w kolejnym odcinku Kto przejmie polskiego YouTube'a i pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków Kto przejmie polskiego YouTube'a. A rozkład na ten tydzień to kolejny odcinek, który się pojawi na tym kanale, to będzie Minecraft Skyblock i potem będzie GTA Prawdziwe Życie, więc ci, co już narzekają, że nie ma GTA Prawdziwe Życie, nie martwcie się, ja pamiętam o tej serii. A po tym, że powiedziała... A, i czapka. Moje włosy się nie nadają do odcinka, bo zarosły mi tak mocno, że są beznadziejne. No i lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Okej, więc jesteśmy i tu jest taki typek, pod niego kupuję to coś, czyli taki stół, co jest od takich rzeczy, nieważne. No i jeszcze jedna rzecz, bo mamy 10 dolarów na koncie, no i a z powodu tego, że zostawiacie pod poprzednim odcinkiem 3 łapki w górę, to ponad 6 dolarów wchodzi na nasze konto. Więc bierzemy kasę. Więc 16 dolarów. I teraz musimy zapłacić gościowi za ten stół naszej wioski. Dobra, typie, ile chcesz za ten stół? 10 dolarów. No dobra, niech będzie. 6 dolarów zostaje na naszym koncie, no i ten stół bierzemy, bo jest nasz. Przecież nie mogę go zniszczyć. To jest czemu go ja nie mogę zniszczyć? Wziąć. O! Wzięło się, no to elo gościu. No idziemy, hajs schowamy, mamy stół. A w domu mamy ciuchy do serii. I ciuch, mamy nowe ubrania, także przepraszam, sorry. Koledzy, koleżanki, dobra. Jesteśmy w domu. Znowu mi ktoś wchodzi do domu, Jezus Maria, jak ja tego nie lubię. No wyjdźcie, proszę państwa, proszę stąd wyjść. To jest mój dom, już. Poszedł. Poszedł. Kto tu jeszcze siedzi? No poszedł stąd, to jest mój dom. Już, wynocha. No proszę, wyjdźcie! Wyjdź, wyjdź stąd. Jezus Maria. Muszę chyba sobie do tego domu żelazne drzwi zrobić. Nie, no nie wytrzymam. Dobra, stół sobie postawmy, nie wiem, na razie tutaj. A państwo stąd wyjdą do jasnej anielki? Chyba nie wyjdą. A zdejmę sobie na razie te spodnie. I w tej skrzynce są ubrania, więc nie mogę ich wam pokazać, więc zakładamy je.
Zobaczyć. Pam, pam, pam! To jest nasz strój do serii Kto przejmie polskiego YouTube'a. Na razie. A chciałbym powiedzieć, że ten skin zaprojektował Wetman, któremu bardzo serdecznie dziękuję. To jest jeden, bo ja miałem kiedyś konto na Skindex, czyli stronie, której robi się skiny. No i ja mu sprzedałam i robi teraz mi skiny. W ogóle co się stało z krowami? Czemu krowy są na wolności swoją drogą? Czemu krowy są na wolności? Ja tego nie wiem. Krowy. Krowy wylazły z tej zagrody. Tak chyba zagroda się nie nadaje, bo zobaczcie, ile krów wyszło od ostatniego odcinka. Masę wyszło ich. A było ich też masę, więc no... Dobra, powybijam je już. Nie wiem, czyje to są krowy, ale je powybijam, bo nie mogą też tak łazić po wiosce. O, ziemniak! A to jest posid. To jest chyba zatruty ziemniak, z tego co wiem. Pamiętam. Dobra. No i oczywiście nam się to żelazo przepaliło. A w dzisiejszym odcinku idziemy szukać tego, co wam mówiłem w ostatnim odcinku, czyli no tego, no jak to się nazywa, tej piramidy, której wszyscy tutaj wchodzą na nasz teren, szukają, ale trzeba sobie zrobić nowe bronie. I myślę, że zrobimy sobie dzidę. Coś taniego, co nam się przyda. Możemy zaprojektować dzidę na przykład, albo jakąś siekierę. O, ale taką siekierę może. Nie, albo nie, dobra. A coś taniego, coś taniego. Coś, co się przyda, a jak nie, to robimy zwykły drewniany miecz. No! Znów mnie nie, wkurzają mnie to już powoli. Nie ma dzid. No wyjdźcie stąd! Jezus Maria, nie, nie. Dobra, zróbmy sobie... Dobra, zróbmy sobie skalny miecz, okej? O, będzie lepiej. To wywalmy tu. Te spodnie w sumie weźmy, kasę zostawiamy. Ale martwię się trochę, bo żeby oni mnie nie okradli. No i wezmę sobie jakiś budulec. Nie wiem, wezmę ten kamień. Nie wiem, chyba jestem gotowy. Mam miecz. Dobra, no to lecimy w przygodę. Musimy coś znaleźć, więc opuszczamy na jakiś czas wioskę. Nie wiem, ile nam to dni zajmie. Czy to gdzieś w ogóle jest daleko, bo chciałabym znaleźć to. Zamknijcie to jak możecie, bo ja idę stąd. Okej, nasze terytorium. Pustynia, kurde, jakbym nie chciał być w pustyni. Musimy jakieś inne terytoria, tereny przejąć w tej serii. Dobra, może nie będziemy biec. Mam cały czas 4 chleby od poprzedniego. Wiecie co, założę te spodnie, bo te co my mamy, no to są takie spodeneczki. W sumie jest gorąco, więc lepiej, żebyśmy ich nie nosili. Ale jak widać, nic nie ma tutaj. Są najwyżej słonie, ale...
Są słonie. Co to jest tam? Teraz, żeby mnie ten słoń przypadkiem nie zaatakował, ale coś znaleźliśmy. Co my znaleźliśmy? Co? To jest jakaś twierdza. Tak, ja wiem, że to jest taka, no, świątynia, ale to może być inna świątynia niż ta Minecraftowa. My uważamy to jako świątynia Minecraftowa czy coś. Wiecie co? Ja wezmę sobie ten kamień w razie W. O kurczę. Dobra, musimy znaleźć stąd jakieś wyjście. Tu jest jakieś wyjście. O, jakieś wejście, dobra. A tu jest ciemno, nie pomyślałem, że jakąś pochodnię wziąć czy coś. O, co to jest? O, się wystraszyłem. Co to jest? Czy ktoś tu jeszcze jest w ogóle swoją drogą? On żyje? Chyba nie żyje. Zabiłem go. Bo go zabiłem. Jezus Maria, jak się wystraszyłem. <coughs> Dobra. To znaczy, coś tu jest jeszcze swoją drogą. Jakieś przejście. Tam nie wchodzimy, bo to nie wiadomo, czy jeszcze żyje. To był chyba jakiś człowiek. Tak mi się wydaje. Nie mam żadnej pochodni. A trzeba sobie jakoś radzić, dobra. Zobaczmy, co jest tutaj. <gasps> Tam skarb. Dobra, ja wiem, że to zawsze tak. Dobra. Ryzykujemy życiem. A! Ała. Dobra. Dobra, nie wyjdziemy stąd teraz. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę, widzowie. Musicie o tym pamiętać. Zostawcie łapkę w górę. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Skrzyń. Nie wiem, kogo to jest, do kogo to należy. <gasps> Diamenty! O boj. Ale wrócimy. A co to jest w ogóle? Dlaczego ja... Nie wiem, zostawmy to. Kości w sumie weźmy. Będziemy mieli psa. Armor dla... Nie, to nie bierzemy. Złoto! Zobaczcie, ile mam złota! O kurde! Ale mam jeden problem. Jak stąd teraz wyjść? Co to jest? A tutaj co to? Tu coś jeszcze jest? Swoją drogą tutaj nic nie ma. Dobra. Teraz trzeba wykombinować, jak stąd wyjść. Kurde, nie mam żadnej swoją drogą wody, żeby się wydostać. Nie przemyślałem tego, naprawdę. No ale tam na górę nie wyjdę. Dobra. No nie no, dobra, mam pomysł. Zrobimy najgłupszą rzecz. Musimy się budować do góry. A wiesz, to lepiej weźmy jako...
Trzeba to powiedzieć naszym ludziom z wioski. Naszym... <gasps> Jezus. Ja się zabiję w tej serii. W tej serii nie możemy się zabić. To jest najważniejszy cel tej serii. Nie zabić się. Bo jak się zabijemy, to będzie koniec naszej przygody. <gasps> Jezus, znów bym spadł. Dobra. Czekaj. Jeszcze to weźmy. I bum, dobra. Robi się noc. Ja bym polecał przenocować tutaj i na następny dzień wrócić. Mam nadzieję, że on nie żyje. Dobra. To idziemy spać, widzowie. Ten miecz sobie wezmę lepiej z pleców. No i dobranoc. No, widzimy się następnego dnia. Kolejny dzień, więc jesteśmy w tej świątyni. Nikt się nie zakradł podczas nocy, ale teraz jest jeszcze jeden problem. Trzeba stąd się jakoś wydostać. Nie przemyślałam tego. A tamto wejście to gdzie ono jest? Ono jest... Czekaj, gdzie ono było? Ono było przy tym wejściu tu. O. O, jest! Tutaj są. Dobra, weźmy sobie to na... Kurde, nie... A, Jezus. Ale jak wioska zobaczy, że wracamy z 100 żelaza, 26 i 8 diamentów, to naprawdę się zdziwią. Znaleźliśmy to pierwsi przed wszystkimi, także wiecie co? Wpadłem teraz na taki pomysł, żeby może z tego miejsca jakąś bazę zrobić. Nie wiem. Napiszcie w komentarzu, czy chcieliście by, żebyśmy przerobili to na jakąś taką tajną bazę. No, z tego nic... Dobra. Chwila, gdzie jest nasz dom? Tu jest woda. No, chyba tam. Z tego co pamiętam. Ale to jako... Tak byliśmy blisko od paru lat, a nie odkryliśmy tego. No teraz trochę jesteśmy bogaci, ale wiadomo, to zaraz się wyda. O nie, wąż, wąż, wąż. Nie wiem, czy to jest boa dusiciel. Ale módlmy się, żeby to nie był boa dusiciel. No nieważne, ale wracamy z bogactwem. Dobra, wejdźmy skrótem tamtym polem. O nie, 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 nie. Kurde, ale ludzie się mega zdziwią. No, ale mamy bo... A, tu jest ta jaskinia, dobra. Lecimy skrótem. Chodzimy skrócikiem. Dobra. Ludzie, ludzie, halo, halo ludzie! Mam złoto! Patrzcie! Ua, ła, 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 ła. Dobra, bo będę się podniecał teraz. Oni nam wszyscy uwierzyli. Kurde, jesteśmy bogaci. Znaczy, jeszcze nie bogaci, bo to jeszcze nie jest jakaś wielka fortuna. Jezus Maria, czy wy kiedyś stąd wyjdziecie? W końcu można zafundować w żelazne drzwi. O! Więc ty, przepraszam cię, wyjdź, wyjdź proszę cię, z tego domu.
Proszę, wypad. Wiecie co? Przerobimy trochę tego żelaza na te żelazne drzwi, no bo nie wiem, co zrobić, żeby nie wchodzili do domu. No co oni chcą nas okraść? No lepiej, żebyśmy się zabezpieczyli teraz, skoro mamy taką fortunę. Dobra. Tu, o, tutaj jest żelazo jedno. Dobra, lepiej, żebym to schował gdzieś. Wiecie co? Lepiej, żebyśmy stworzyli jakąś kryjówkę dla tego. Ja chciałbym swoją drogą, jakimś, może w kolejnym odcinku trochę przerobić to miejsce na taki No znowu włazi mi do domu! Jezus Maria, nie wytrzymam. Wypadł stąd, wypadł stąd już. Jezus Maria, teraz będą stali mi przed drzwiami, naprawdę. Nie, nie, dobra, mam pomysł. O. Teraz nie wejdziecie, co? Hehe. No i co? No i co? No i gówno. <laughs> Dobra. Na razie musimy to zabezpieczyć tutaj w naszej skrzynce. I już na następny odcinek chciałbym te diamenty wymienić na pieniądze, także... A w sumie nie wiem, czy nawet byśmy mogli. Tyle nam starczy, ale... Chyba wiem, że jeden diament jest naprawdę drogi, więc... Może się uda, może się nie uda. No i tak jak mówię, chciałbym w następnym odcinku wziąć się za remont tego miejsca, żeby sobie trochę powiększyć ten dom. No dobra, i co? Czas się z wami pożegnać. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. 100 przejmie polskiego YouTube'a. Więc jeśli ci się odcinek spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, bo naprawdę dużo się dzieje w tej serii. Mam nadzieję, że ta seria zmieni Krysero Gród w Imperium Krysero Gród, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku. Jedna łapka w górę to $2 w tej serii od was. No i co? Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, dzwoneczek. Pamiętajcie, że już wkrótce, niedługo na kanale pojawi się Minecraft Skyblock i GTA Prawdziwe Życie. No i co? Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, na razie, no i yo!